Wciąż pamiętam tamten świat, świat osiemdziesiątych lat. Każdy chciał jak Limahl być, każdy słuchał Human League. Czy pamiętasz smak osiemdziesiątych lat? Czy pamiętasz styl, który mocny wtedy był? Dzisiaj tak mi brak, brakuje tego tak, a ten cały kit.
Четыре часа утра, время четыре часа, время четыре часа утра, время четыре часа, сколько? Время четыре часа утра, я сижу в густом лесу, ну что, бля, сука, за дела? Утро, вечер.
Кто привез меня сюда, я.
Время четыре часа утра, время четыре.
Mm, co za piękny dzień dzisiaj mamy. Mm, sam raz na zgrabianie i prasowanie słomy.
No po prostu, kurwa, no nie! Boże, czy ty to widzisz?
Siana! Gdy potrzeba siana, zadzwoń do bociana.
Najlepsze pożyczanie tylko w polskim bocianie. I to jest prawda, to jest fakt. Bocian pożyczki siana da.
Więc witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku na moim kanale. Witam Was oczywiście na serii Podkarpacki Rolnik. I w dzisiejszym takim pięknym oto dniu, jak widzicie, słońce, chmury, jest, ale nam to nie przeszkadza. My lecimy właśnie zgrabiać siano. Także pojedziemy sobie zgrabiać siano tam, gdzie w poprzednim odcinku właśnie kosiliśmy trawę i ją przetrząsaliśmy oto tym tutaj zestawem. Yy, także ten, kurczę, to wygięło mi dyszel, widzę. Coś, coś nie halo jest. Ja może jakoś tak tutaj bym za, zapiął od tej strony. O, dobra. O, o, puściło, dobra. Także bierzemy naszą zgrabiareczkę, siedmiogwiazdówkę oczywiście. I lecimy, lecimy zgrabiać. <clears throat> Także na początku jeszcze Wam chciałbym wspomnieć o zostawieniu łapeczki w górę oraz subskrypcji z dzwoneczkiem na kanale, żeby być po prostu na bieżąco z każdym nowym filmem z tej serii, bo no, dopiero seria się jakby rozkręca, bo jest, nie wiem, który to już jest, szesnasty.
siedemnasty odcinek może. Więc to jest taka chyba najdłuższa seria, jeśli chodzi o, o, o polskość, bo tam miałem jakieś polskie serie, ale to wiecie, te kilka odcinków i koniec, a tutaj, tutaj jest już prawie, no, w zaokrągleniu dwadzieścia odcinków niedługo będzie, więc no ciekawie, ciekawie. Tutaj będzie. A ten kieruneczek sobie puścimy, nic nie jedzie. <clears throat> I tutaj sobie pozgrabiamy. Znaczy, no coś tutaj widzę, że kurczę, właśnie widzę, że trawa podrosła. Ale to, to nic nie szkodzi. Nic to tam nie przeszkadza. Ważne, żeby to było zgrabione, bo jeśli będzie deszcz, to już będzie trochę przypał. Ale tam, czekajcie, sobie ustawimy ten pomacik tak na, na jedenaście, żeby nie za szybko jechać, żeby to wszystko ładnie po, pozgrabiało. Dobra. <clears throat> No, także tutaj jakoś sobie musimy zawinąć ładnie, żeby wszystko zgarnąć, wszystko siano, ponieważ, jak wiecie, nie mamy siana, więc musimy sobie je zrobić, tak? No bo wiecie, no krowy, krowom też się przyda. Siano, będzie lepsza wydajność, <clears throat> oczywiście. No ale to już tam wiecie, jakoś tam będzie. Na razie nasze krówki sobie trzymają się nawet w miarę dobrze. O dziwo. <laughs> Jest, o dziwo jest dobrze. Jak widzicie sami. Dobra, czekajcie, tutaj musimy tak za-, zawinąć ten. Szybko, póki auta nie jadą, muszę ten podnieść. Podnieść te gwiazdy. Dobra, będę musiał po polu przejechać, niestety. Nie moim, więc tam luz, nie? Jakby to było moje, to jeszcze bym się przejął, ale też to nie moje, to tam wywalone. <laughs> Dobra, rozkładamy. Tempomacik zarzucamy i jedziemy. Oczywiście tutaj nie chcę, żeby takie jakieś te pokosy były super grube, więc będę starał się takie robić, takie w miarę, w miarę takie schludne jakby te pokosy, ponieważ no później jest problem właśnie, że Sipma się zapycha, nie, nie łapie tym, tym podajnikiem, więc znaczy tym, no tym takim, co się kręci. Podajnik, po, no nie wiem jak to się nazywa, podajnik czy coś takiego. Musimy tutaj trochę zawinąć jednak, bo za wcześnie się złamałem i na pole poleciało większość. Ale tak jest git.
Także myślę, że tutaj takie trzy pokosy będą yy, akurat tam raz. Tam raz na raz. <laughs> No nie no, myślę tak, no trzy, trzy ob-, takie objazdy dookoła i mamy pozgrabianą łąkę. Ja jeszcze taką szybciutką jakąś fotkę zrobię, żeby coś było na tą miniaturkę wsadzić. Dziękuję bardzo serdecznie. I ten, i lecimy, lecimy. Dobra, także tutaj musimy tak, o! W idealnym momencie zahamowałem. Tak, gdyby chyciłoby tutaj trochę tego pokosu. Dobra, teraz trochę przechy-, przerzuci chyba. No. Ale to nie szkodzi. Dobra. Także w dół. I jedziemy. Sobie jeszcze jed-, jeszcze jeden raz dookoła. Yy, no. Także myślę, że myślę, że te, że krowy będą zadowolone, jeśli chodzi o to. Będą chyba naprawdę zadowolone, jeśli chodzi o siano. Ponieważ na razie na samej trawie, słomie i wodzie się hodują. No ale to wiecie, no ja niestety jeszcze nie mam. Nie mam takiej możliwości, żeby ich tak nategować. Nategować tymi wszystkimi, wiecie. <laughs> Ale w sumie myślę, że tutaj nawet dwa pokosy by się wyrobiło. W dwóch pokosach. Czekajcie, zaraz zobaczymy sobie w sumie. Też nie no, chyba będzie trzeba jeszcze taki jeden zrobić po środku. Albo w sumie do, dograbię to do, do tego pokosu i nie będę musiał się tam bawić jakieś niepotrzebne pokosy kolejne czy coś, bo to wiecie, trochę tego będzie, zejdzie, jest, jest trochę roboty. No tak to taki jeden, jeden ten pokos sobie pozgrabiam i tam jakoś przyteguję, przygrabię do innego i będzie git. Bo to się nie opłaca takiego małego pokosu robić. Czekajcie, żeby to dobrze wykminić. Trzeba pojechać tak. Muszę trochę cofnąć. O, i git. Dobra, i tak sobie polecimy. Dograbimy po prostu do tego. Chociaż w sumie, dobra, już wiecie co. Nie będę się bawił w jakieś dograbianie czy coś. Po prostu zostawię taki pokos malutki na, na środku i ten, i, i tyle, bo no to jest po prostu szkoda czasu takie bawienie się w sumie, bo mamy ważniejsze rzeczy do roboty niż jakieś tam, wiecie, grabia z tego grabianie, zgrabianie jakichś pojedynczych pokosów. O kurde. Tam trochę prze, przerzuciło, ale to już nieważne. Także bierzemy prasę.
No jedź pan, jedź pan. Bierzemy prasę i jedziemy szybko prasować, ponieważ no nie wiadomo, jaka będzie pogoda tak za niedługo, bo jest tak koło ósmej rano, więc... O kurna dziot. Więc na razie jeszcze jest dobra pogoda, ale to wiecie, może się zmienić wszystko. Kierunek puszczamy. Wolne, wolne, jedziemy. Także tutaj mamy naszą piękną taką polską zgrabareczkę. Cieszę się, że taka wyszła właśnie, bo, bo naprawdę urozmaica taką rozgrywkę. Jest naprawdę, jeśli by takich dopracowany, bo ten mod jest w miarę dopracowany, naprawdę jest taki niby taki stary, trochę po-, poobdzierany, ale, ale robi swoją robotę. Więc jednak dobry, dobrą kupiłem zgrabiarkę. Nie wyrzu-, nie rzuciłem tego hajsu w błoto, tylko w miarę git, w miarę dobrą tu zgrabiarkę kupiłem. Dobrze działa, więc nie ma co. To, że wygląda jakoś trochę pordzewianie i w ogóle, to tam już nic mi nie przeszkadza. Dobra. Postawimy. I lecimy z prasowaniem. Wait.
Crack it.